W kolejnym odcinku pokażemy Wam dwie premiery z mojego ulubionego gatunku filmowego. Patryk Pytlak, witam i zapraszam na 3K. Ależ to była sensacja, kiedy Jordan Peele zgarnął w 2018 roku Oscara za scenariusz do filmu Uciekaj. Ale co się dziwić, kiedy ten film stał się prawdziwym ewenementem. Teraz ten utalentowany reżyser powraca z kolejną produkcją. Tym razem To My.
What does I got five on it mean?
It's about drugs.
It's not about drugs, it's a dope.
To My balansuje między znanym i niesamowitym, między czymś oswojonym i przerażająco dzikim, dostarczając przy tym działającą na trzewia rozrywkę przefiltrowaną przez niepokojące autorskie obsesje. To My ma większe ambicje niż poprzedni film oraz większy wachlarz sposobów, na które próbuje nas przestraszyć. Największą wartością horroru jest nieszablonowa wyobraźnia twórcy, z której ulepiony został przedziwny, a przy tym namacalny świat wyglądający jak pokój zabaw siedmioletniej córeczki szatana. Groźne maski, zabawki, narzędzia zbrodni, przemoc, króliki biegające swobodnie po zapomnianych podziemiach wyłożonych białymi kaflami. Ten klimat robi robotę.
There's a family in our driveway.
Uciekaj i jego najnowszy horror to bardzo dobrze skrojone kino.
Probably the neighbors. Chasky have a family?
Może nawet zbyt dobrze. Jeśli ktoś lubi kino surrealistyczne połączone z porcją strachu, polecam ten film.
Can I help you?
Impostor to trochę sztampowy horror. Dziecko, które znika w lesie, odnajduje się. A potem zaczyna dziać się coś dziwnego. Niby schemat klasyczny, ale jednak nie do końca.
You know, when I was your age, I moved town once too. 3.
2.
1.
Sara ucieka przed przeszłością i nadużywającym przemocy mężem. Razem z synkiem Chrisem wprowadzają się do domu w małej miejscowości otoczonej lasami. Tutaj Sara ma nadzieję na odnalezienie spokoju i rozpoczęcie wszystkiego od nowa. Niedługo potem Chris zaczyna zachowywać się dziwnie. Matka potrafi to rozpoznać jak nikt inny. Niby z Chrisem jest w porządku, a jednak w głowie Sary zapala się lampka ostrzegawcza. Film w reżyserii Lee Cronina serwuje standardową historię z dreszczykiem, której bohaterem jest opętany chłopiec.
Never run off me like that again, okay?
A może z chłopcem jest wszystko w porządku i to tylko matka próbuje sobie coś wmówić?
There's something not right with him lately.
Głównym motorem napędowym filmu Cronina jest ciężki klimat budowany nocnymi wędrówkami po lesie czy skrzypiącymi schodami w wielkim pustym domu. Opowiadana tu historia nie jest na tyle ciekawa, by śledzić ją z zapartym tchem. To raczej solidne, niskobudżetowe kino, na które mimo wszystko warto pójść do kina.
Mommy, where are you?
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku. Cześć i do zobaczenia już w najbliższym czasie.